Siema widzowie, z tej strony sajlix, a w dzisiejszym odcinku stuningujemy sobie ten oto samochód. E, Zrobimy z niego samochód szybki i wściekły w sumie. E, Briana O'Connora, macie go teraz na ekranie, jak on będzie wyglądał. E, No i co, lecimy sobie do tuningu. E, Chciałbym z tego zrobić też taką bardziej regularną serię, tak ogólnie z, z samochodów, z filmów. E, No bo wydaje mi się, że to może być ciekawe. Sorry za laga. No. No i lecimy sobie do mechanika. I zrobimy może tak, że ja stuninguję i wtedy jakby pokażę wam wszystkie opcje. Więc w sumie dla was będzie za chwilę, a widzimy się no za chwilę. No. E, Dobra widzowie, więc jesteśmy już po krótkiej przerwie. Ja zrobiłem tuning. No nie ukrywam, podoba mi się ten samochód. No szybciej wściekli to jednak taka bajka dzieciństwa, że tak to nazwę. Można tak powiedzieć. E, Dobrze, to jest tak, zderzaki, tu w sumie nic nie zmieniałem, ale dokładki zderzaków, no tu się właśnie zastanawiałem, bo widziałem też, że, że normalnie jest tak brak, czyli bez niczego, nie? A widziałem coś takiego, ale również z czymś takim, się, no nie, kurde, nie to, tylko z takim kółkiem jakby, nie? Ale dałem z taką, z logiem, no bo te, tego było najwięcej moim zdaniem, nie? W filmie, się tak mi się wydaje przynajmniej. No, nadwozie tutaj chyba też nic nie zmieniałem. A nie, dałem nadkola lekko poszerzyłem tutaj. Można to zobaczyć. No, yy, teraz tak, silnik tutaj. Ten blok silnika to wedle gustu, nie? Można powiedzieć. Ja go nie zmieniałem, ale jak ktoś chce, to może, nie? Urośnie silnika normalnie na maksa. Yy, wydech tytanowy, wydech, ale też się zastanawiałem, bo się może i w filmie taki był, ale mi się nie podoba, ale jak ktoś chce, to niech sobie taki da, jak chce taki typowo z filmu, nie? Yy, no, yy, grille. Tutaj grill fabryczny zostawiłem. Maskę też fabryczną. Ale też widziałem na zdjęciach, że, że ten, że taka maska była, ale z tego co mi się wydaje, to w filmie była po prostu taka zwykła, nie? Ale nie wiem. To jak ktoś nie jest pewien, to może sprawdzić. Wnętrza nie zmieniałem, to też wedle gustu. Światła, reflektory. Ja mam zwykłe, ale wydaje mi się, że mogły być w filmie takie niebieskie, nie? Ale ja dałem zwykłe. No, zestaw neonowy. Przód, tył i boki i kolor niebieski zwykły. Ale zastanawiam się też nad tym elektrycznym niebieskim, ale on taki aż za jasny wydaje mi się, że jest. To też tam wedle gustu. E, oznaczenie nocny kierowca. No po prostu jak było stworzone. Rodem z filmu, że tak to nazwę. E, co jeszcze? Tablice. Mocowanie tablicy usu-, trzeba usunąć. E, przynajmniej tablicę, bo normalnie jest tak, a ją usuwamy i wtedy jej nie ma. Więc no, e, idziemy dalej. Lakierowanie. Tu miałem taki dylemat dość spory, że tak powiem. Mamy kolor metalowy, nie? I ja dałem polerowaną stal, ale zastanawiałem się też nad e, polerowaną czarną stalą lub zwykłym, po prostu klasycznym, jeśli ktoś nie ma odblokowany jeszcze, e, srebrem. To też mi się podoba, a tak się nie świeci, nie? Bo jak macie ten metalowy, to jakby tak słabiej widać to oznaczenie. E, no, no, ale ja dałem E, polerowaną stal i w tym kolorze podstawowym dodatkowym koloru wykończenia nie dawałem. E, idąc dalej mamy no, dokładek dachowych ani dachu to też nic nie zmieniałem, sprzedawać też nie chcę. E, progi, dałem progi do driftu, bo moim zdaniem pasują tutaj. E, spoiler, potężne skrzydło dociskowe, moim zdaniem pasuje i wygląda jak z filmu, więc jest fajne, no, że tak powiem, duże skrzydełko, widać, że dobrze wygląda. No, e, sorki za laga. E, zawieszenie rajdowe sobie go obniżyłem, skrzynię biegów dałem, turbo też dałem, moim zdaniem dobrze no wygląda tutaj. E, no i co jeszcze? Mamy też e, koła. Koła tutaj też się zastanawiałem, ale stwierdziłem, że dam torowe. E, czysty biznes. Moim zdaniem pasują one tutaj najlepiej, są takie najbardziej podobne, tylko ten kolor tutaj, nie? Jakby, bo one w filmie były całe chromowane, ale no nie da rady tutaj tych, tych takich z torowych dać chromowanych, więc po prostu dałem zwykłe alufelgi, wydaje mi się, że no jest to w miarę podobne. No, szyby sobie lekko przydymiłem, tak żeby ładnie wyglądały. No i to, no i to w sumie byłoby tyle z tuningu. Wyjedźmy sobie, zaparkujemy jeszcze, zaparkujemy go sobie jeszcze w garażu. No, moim zdaniem to jest przepiękny samochód. W prawdziwym życiu chciałbym taki mieć zawsze, nie? Takie, takie, taki jeden z lepszych samochodów moim zdaniem, nie? Ale nie wiem, czy w ogóle są jeszcze w produkcji, bo to jest Nissan Skyline R trzydzieści cztery, z tego co ja pamiętam. E, więc no. A czemu ja stoję? <laughs> Już dużo G T A Roleplay się udziela. No, no i jedziemy sobie. Ogólnie chciałem z tego robić taką regularną serię, tak jak już powiedziałem wcześniej. Kurczę, mam laga. E, no, e, chciałem z tego robić taką bardziej regularną serię, zobaczymy, czy mi to wyjdzie. No i już może mi się udać. No i teraz odcinek pewnie też będzie z tuningu jakiegoś samochodu, albo też miałem pomysł na jak zrobić teraz napad najszybciej, bo jest nowy sposób teraz po tej aktualizacji najnowszej. E, no zobaczymy, jak to będzie. No, no i co jeszcze? E, e, chciałbym, że to była regularna seria, już się powtarzam. No, no i co jeszcze? E, no, wydaje mi się, że ładny ten samochód zrobiłem. Szybciej Wściekli jest taki mój film, przynajmniej z dzieciństwa, zawsze lubiłem, lubiłem go oglądać. Więc no, podoba mi się ten samochodzik. Wjeżdżam sobie do garażu jeszcze. No, jeśli tam coś komuś się nie podoba, jeśli chodzi o wygląd, to zawsze można coś zmienić. Nie? Ja tu nie byłem w sumie aż tak super dokładny, bo dawno nie oglądałem filmu, muszę sobie odświeżyć pamięć lekko, że tak to nazwę. No i co jeszcze, no. I to było, to by było w sumie na tyle w tym filmie. Do zobaczenia w kolejnym. Zobaczymy się pewnie niebawem. Podejrzewam, że za tydzień jakoś mniej więcej, coś takiego. No, no i jeśli film się wam spodobał, zostawcie sobie łapkę w górę. No i do następnego.